Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie u mnie na kanale. Ja mam na imię Paulina, a w sieci działam jako motywatorka, gdzie zajmuję się szeroko pojętym odchudzaniem. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na pogadankę, w której przedstawię Wam mój sposób myślenia, a konkretnie to, jak zmieniłam swoje myślenie, jak zaczęłam w ogóle podchodzić do odchudzania we własnej głowie, że stało się ono dla mnie łatwiejsze. Albo bardziej bym powiedziała, mniej upierdliwe. Zapraszam. Dawno, dawno temu do odchudzania podchodziłam troszeczkę jak do jeża, że trzeba się za to zabrać i trzeba się nacierpieć, żeby dostać efekty, których oczekujemy od odchudzania. I zaczynałam no, od tyłka strony, można powiedzieć, bo wychodziłam z takiego założenia, że muszę sobie zabronić niemal wszystkiego, wszystkiego, co mi się kojarzyło z przyjemnością, wszystkiego, co słodkie, wszystkiego, co słone, wszystkiego, co tłuste, zebrać się w sobie, zacisnąć zęby i przecierpieć. I jeżeli wystarczająco długo sobie pocierpię, to wtedy będę mogła cieszyć się straconymi kilogramami. Jak to wyglądało w praktyce? No, cierpiałam sobie, ale nigdy to <laughs> cierpienie nie było w stanie trwać dłużej niż kilka dni albo może tydzień, dwa. I zawsze wracałam do swojego starego stylu żywienia, który no nie był może najlepszym stylem żywienia, ale też nie ma co ukrywać, że wieczne restrykcje i wieczne diety sprawiały, że jak wracałam do swojego starego stylu, no to tam działo się jeszcze gorzej, bo na przykład jadłam jeszcze więcej, bo przez pewien czas zabraniałam sobie niektórych rzeczy. No i przyszedł ten dzień metamorfozy, minus czterdzieści kilogramów. Nie wydarzyło się to w ten jeden dzień, ale pamiętam dobrze, że ja wtedy, pamiętam dzień, w którym podjęłam decyzję, że to odchudzanie się wydarzy i ono będzie inne niż poprzednie moje próby. I co ja wtedy zmieniłam w swojej głowie, że zaczęło mi to odchudzanie w końcu wychodzić i ono już nie było takie opatrzone cierpieniem. Pierwsza rzecz, na którą się nastawiłam, to cierpliwość. Powiedziałam sobie, że nieważne jest, ile schudnę, a gdzieś tam dążyłam do własnego ślubu, który był bodajże chyba za dziewięć miesięcy, że nieważne ile schudnę do ślubu, po prostu mam chudnąć. Nie zakładałam sobie żadnego planu, że to ma być minus ileś do daty ślubu, tylko postanowiłam się uzbroić w cierpliwość, ponieważ wiedziałam, że narzucanie sobie takiej presji, że musisz w dziewięć miesięcy schudnąć czterdzieści kilogramów, może po prostu skończyć się tak, jak dotychczas moje próby odchudzania się kończyły, czyli wielkim fiaskiem. Więc przekręciłam swoją głowę na to, że zamiast dążyć do jakiegoś konkretnego celu, twoim celem samym w sobie jest po prostu odchudzanie, a to, ile uda Ci się schudnąć do ślubu, to już nie jest aż tak ważne. Troszeczkę tak jak podchodzimy do długofalowego oszczędzania pieniędzy. Zakładamy konto oszczędnościowe, zakładamy jakąś skarbonkę i mówimy sobie, że nadmiar pensji albo jakąś określoną kwotę, pięć dych, stówkę, będziemy w danym miesiącu odkładać. I zauważcie, że jeżeli przez kilka miesięcy idzie nam świetnie i odkładamy za każdym razem stówę, a przyjdzie tak zwany gorszy miesiąc i odłożymy pięć dych, to czy my wtedy robimy coś takiego, że kurde, za mało odłożyłam, no to koniec tego oszczędzania. No nie, po prostu w tym miesiącu oszczędzamy sobie te pięć dyszek, a potem idziemy dalej ze swoim życiem i za miesiąc wpłacamy tyle, ile jesteśmy w stanie. Podobnie tutaj ja podeszłam do odchudzania. Będę chudła tyle, ile będę chudła, jeżeli uda się dużo, spoko, jeżeli uda się mało, to też spoko, ale raczej nawet bym tego nie określała w kontekście dużo, mało. Nie podchodziłam tak do tego. Po prostu ile się dało, to tyle dla mnie było super. I dzięki temu ze mnie został ściągnięty taki stres, że ja muszę się z czymś wyrobić. Mało tego, oprócz tego, że odchodzi stres, to jeszcze odchodzi takie em, gonienie własnego ogona. A my tak często w odchudzaniu robimy, że kurde, miałam dwa kilo, a udało się tylko pół. No jestem taka siaka beznadziejna i tak dalej. I my próbujemy gonić te swoje cele, to się nie udaje, bo one są zbyt, wiecie, takie rozbuchane, wzięte w ogóle z kosmosu. I zamiast kontynuować i już sobie na przykład chudnąć mniej, ale cały czas, to my przez właśnie taką presję, którą na siebie y, zrzucamy, stwierdzamy, że no dobra, to jest bez sensu i że ja jestem beznadziejna. A właśnie no nie, z nami jest wszystko w porządku. Odchudzanie może mieć różne tempo i mało tego, to się może różnić od danego <laughs> miesiąca, podobnie jak z tym oszczędzaniem kasy, danego tygodnia, wydarzeń w życiu, wiecie, świąt, urodzin, wyjazdów, wakacji i tak dalej, i tak dalej, więc bierzmy po prostu to, co zostało nam dane i czerpmy z tego jak najwięcej plusów, jak, najwię- jak najwięcej korzyści, a zrezygnujmy właśnie z takich niepotrzebnie stresujących nas oczekiwań. Druga rzecz, która bardzo mi pomogła w zmianie myślenia, to było nastawienie się na to, że ten proces będzie inny niż wszystko to, co znałam dotychczas. A co znałam? Diety, restrykcje, głodzenie się, odmawianie sobie wszystkiego, co smakowite. I wyszłam z założenia, że jeżeli tak dużo jest głosów mówiących o tym, że da się to zrobić normalnie, że da się to zrobić normalnym ludzkim jedzeniem, no to czas, żebym ja w końcu uwierzyła w te głosy. Ponieważ Większość swojego życia wierzyłam właśnie w to, że tylko zakazy, ból, łzy i cierpienie mnie odchudzą. Nie zadziałało to pierwszy raz, nie zadziałało to drugi raz, nie zadziałało to tysiąc dwieście trzydziesty piąty raz. Więc naprawdę dużym szaleństwem z mojej strony byłoby cały czas pokładanie wiary w to, że jednak coś się uda. Jeżeli mam próbę, setki, tysiące prób odchudzania, które nie wyszły na tamtej, na tamtych metodach, no to chyba czas zatrzymać się i stwierdzić, ok, żegnam się z tamtymi metodami, bo one nie działają. I nie jest to wina ani twoja, ani moja, to po prostu są złe metody, niedobrane do ciebie. I pamiętam ten moment, kiedy siedziałam przy kompie i czytałam, wiecie, setnego bloga o odchudzaniu, kolejne forum dla kulturystów i coraz bardziej przekonywałam się do tego, że redukcja może być po prostu czasem w moim życiu, kiedy owszem, redukuję ilość spożywanych kilokalorii, l-, redukuję kilogramy nadprogramowe z mojej wagi, ale za bardzo się nie zmienia to, co jem i to, co lubię jeść. I nagle zaświeciła taka lampka, nie? Że okej, czyli to jest możliwe. Ja właśnie w tym momencie w to uwierzyłam, to jest możliwe. I co się okazało? Że jak najbardziej było to skuteczne. Owszem, demony mnie bardzo często nawiedzały, a może nie zjem, a może sobie odmówię, a może poczuję głód, może doprowadzę do skrajnego głodu, bo wcześniej mi się to kojarzyło z tym, że chudnę, ale czekaj, czekaj. Ten głód działał dzień, dwa, może wtedy mnie to napędzało, ale po jakimś czasie głód się zamienia w wilczy apetyt, który bardzo ciężko jest okiełznać. Nie da się w ogóle mu w żaden sposób sprzeciwić. Ile go będziemy oszukiwać i kogo na dobrą sprawę oszukujemy? Siebie czy ten wilczy apetyt? No oczywiście, że siebie. Nie da rady chodzić długo głodnym i nie da rady mm, na zawsze sobie zakazać jakichś, jakichś produktów. Więc wyszłam z założenia, że robię to tym razem inaczej i w połączeniu z cierpliwością okazało się, że ten proces można ciągnąć naj, no jak najbardziej długo, zwłaszcza jeżeli schodzimy z dużej wagi. Ja schodziłam z ponad stu dwudziestu kilogramów, że można to ciągnąć i ciągnąć, rozgrywać jak taką długą piłkę, a nie cier-, nie nacierpieć się przy tym za bardzo. I myślę, że to jest coś, co musi w naszej głowie kliknąć. Ja troszeczkę zakładając motywatorkę i otwierając się na takie, wiecie, głębsze sprawy <laughs> związane z odchudzaniem, miałam nadzieję i do dzisiaj mam nadzieję, że tak jest, że właśnie moje treści są takie Mm, ułatwiające klikanie. Jak mi wtedy w ten lipcowy dzień coś kliknęło, kiedy siedziałam przy kompie i przeglądałam blogi, tak potem moim marzeniem było, żeby właśnie motywatorka była takim klikaczem. Więc jeżeli Ci jeszcze nie klikło, <laughs> to ja bym chciała dzisiaj chociażby tym filmem sprawić, żeby coś tam zaszumiało w głowie, chociaż najmniejszy kliczek. Bo poprzednie próby nie zadziałały, więc co Ci szkodzi spróbować tego odchudzania po ludzku? I ostatnia rzecz, która bardzo, ale to bardzo odmieniła moje odchudzanie, która sprawiła, że to odchudzanie mogło trwać i trwać. I ja na dobrą sprawę nigdy nie poczułam, że wychodzę z procesu. To było ustalenie ze sobą, że jeżeli coś się wydarzyło, z czego nie byłam zbyt dumna, jeżeli się przejadłam, jeżeli była jakaś impreza, jeżeli zamiast sałatki, którą miałam przygotowaną, zjedliśmy wielką, zamawianą serową pizzę, to nic się nie stało i ty wracasz do odchudzania, wracasz do siebie, wracasz do swoich ustaleń od następnego posiłku. Dawno, dawno temu podchodziłam do tego w ten sposób, że jeżeli wydarzyło się tak zwane coś, co nie było dietetyczne, co nie było wpisane w proces odchudzania się, to dla mnie to było jak przekreślenie całej mojej drogi. Okej, miałaś nic nie jeść, albo miałaś jeść same jabłka, zjadłaś chleb, to teraz jesteś beznadziejna, ty siaka i owaka. W tym momencie kończy się twoje odchudzanie. I zamiast chudnąć, to następował efekt jojo i zaczynałam tyć. Czy ja tyłam przez to, że zamiast jabłka zjadłam kromkę chleba? Oczywiście, że nie. To nie jest możliwe. Tyłam przez to, że ta kromka chleba była takim biletem, że okej, nie udało ci się, więc trudno. I po tym trudno następował przecinek, a po przecinku włączał się taki syndrom ostatniej wieczerzy, która nie trwała jeden wieczór, tylko przeciągała się, aż w końcu nazbierała mi się ochota, siły, czas, przestrzeń na to, żeby rozpocząć kolejne odchudzanie. Czasami ta ostatnia wieczerza mogła trwać tylko weekend, czasami tydzień, a czasami to były bardzo długie okresy w moim życiu. Zanim przyszedł pierwszy dzień stycznia, zanim przyszedł y, początek miesiąca, zanim przyszło coś, skończył się jakiś imprezowy szał czy urodzinowy szał, więc no nie dziwota, że ja wtedy tyłam, skoro to były, wiecie, całe cugi przejadania się i objadania się. Kiedy zmieniłam myślenie i przestawiłam się na to, że zaczynasz od następnego posiłku, wracasz od następnego posiłku, no to coś, co zostało zlikwidowane? Zostały zlikwidowane te napady objadania się, które występowały wcześniej po okresach restrykcji. I nawet jeżeli w dany dzień nie lądowałam w deficycie i zapewne niejednokrotnie tak w moim życiu było, To nic nie stało na przeszkodzie, żeby od kolejnego posiłku już zjadać jedzenie tak, jak sobie zaplanowałam i po prostu nie dobijać jeszcze więcej tych kalorii, przez co nie pogłębiały się moje wyrzuty sumienia, które ewentualnie mogłyby prowadzić, a w przeszłości prowadziły do nasilających się napadów objadania. Zauważ, że jeżeli masz cały dzień i Twoja redukcja to jest tysiąc osiemset kalorii i Ty w ten dzień zjesz nadprogramowe dwa kawałki serniczka. Załóżmy, że one mają pięćset kalorii. No to tysiąc osiemset plus pięćset to jest dwa tysiące trzysta. I to jest najprawdopodobniej Twoje zero kaloryczne, albo jesteś no, troszeczkę ponad. Czy od tego tyjemy? Nie. Czy na przestrzeni doby da się przytyć? Też nie. Problem zaczyna się wtedy, kiedy Ty po tym serniczku stwierdzasz, ok, to ja już jestem beznadziejna. I do niego dokładasz sobie pół paczki chipsów, jeszcze jednego batonika, dwie dodatkowe kanapki i na do widzenia jeszcze dwa kawałki serniczka, bo teraz i tak już wszystko jest bez sensu. No właśnie, gdybyś zatrzymała się na tym, co według Ciebie nadprogramowe, pierwotnie, czyli te dwa kawałki serniczka, to w ten dzień nic by się nie wydarzyło. A kiedy mówisz sobie, że jestem beznadziejna i nie tak miało być i otwierasz sobie furtkę, żeby w tych wyrzutach sumienia zjadać więcej i więcej i budzisz się kolejnego dnia i masz świadomość, że jestem beznadziejna, cały czas targają tobą wyrzuty sumienia i zjadasz więcej i więcej, no to wtedy owszem dochodzi do tycia, bo ten czas może trwać i trwać, dopóki nie poczujesz gotowości do następnego odchudzania. A jak kończysz nawet dzień z czymś nadprogramowym, z czymś, co pierwotnie wytrąciło Cię z redukcji, to ty tak naprawdę nigdy z tej redukcji nie wyszłaś, bo jest duże prawdopodobieństwo, że my mówimy w ogóle o mniejszych wartościach kalorii. Jest duże prawdopodobieństwo, że my mówimy o, no nie wiem, jednym batonie, em, dwóch paskach czekolady zamiast y, dwóch kosteczek. To wciąż, to wciąż może być Twoja redukcja. Ja zaczęłam wracać od każdego kolejnego posiłku, mając świadomość, że okej, ten dzień nie jest moim dniem redukcyjnym, ale nic się na dobrą sprawę nie stało. Stanie się, jeżeli ja teraz ściągnę rękawice i powiem sobie, dobra, jestem beznadziejna, jem dalej, jakby jutra miało nie być. Nie wydarzało się tak, więc znowu ja mogłam rozgrywać tę redukcję jako taką długą piłkę, która sobie trwała i trwała i dzięki temu waga mogła spadać, a ja jednocześnie nie żyłam w poczuciu, że czegoś sobie zakazuję, bo nawet jeżeli zjadałam coś nadprogramowego, to przecież nic się nie stało. Kolejny posiłek, Szedł zgodnie z planem. Kolejny dzień również był realizowany zgodnie z planem. I nie było tutaj mowy o przytyciu. Także jeżeli zmagasz się z tym, że ciągle próbujesz i ciągle jest tak zwane coś, o co się potykasz i przez to nie dajesz rady kontynuować swojego odchudzania, to zacznij się zastanawiać nad tym, czy nie lepiej będzie dla Ciebie i dla całego Twojego procesu, jeżeli Ty zostawisz ten potykacz i dasz sobie prawo i przyzwolenie na to, żeby co jakiś czas się potknąć, a potem po prostu iść zgodnie ze swoim planem. I to wszystko, co miałam Wam dzisiaj do powiedzenia. Dajcie mi znać, co Wy myślicie o takim podejściu do odchudzania. Czy może już czerpiecie inspirację z takiego myślenia, z takiej zmiany myślenia? Jestem bardzo ciekawa Waszego podejścia. Napiszcie mi także, który aspekt, który dzisiaj przedstawiłam, jest dla Was najtrudniejszy do wyobrażenia sobie albo do wdrożenia w życie. A ja tymczasem uciekam. Dziękuję Wam bardzo, że zostaliście do końca tego materiału. Kto wytrwał, ten zostawia oczywiście hashtag O D K, czyli oglądam do końca. A tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.